Cześć! Postanowiłam nagrać dla Was filmik po długiej, <laughs> krótkiej przerwie, nie wiem jak to nazwiecie. W każdym razie, jak część z Was wie, pisałam maturę, jak widzicie, żyję. Mam nadzieję, że ta matura poszła mi dobrze. W każdym razie postanowiłam przedstawić Wam w tym filmiku rzeczy, które warto zabrać ze sobą na wakacje, e, które na pewno Wam się przydadzą, niezależnie od tego, gdzie jedziecie. Oraz w tym filmiku również chciałam przedstawić Wam parę rad związanych z wakacjami, które myślę, że na pewno się Wam przydadzą. W każdym razie zapraszam Was do zobaczenia tego filmiku. Przed pakowaniem warto przemyśleć dokładnie kilka dni przed, co się zabierze. Oraz trzeba skupić się na walizce. Jeśli jeszcze jej nie zakupiliście, unikajcie typowych kolorów, warto wybrać wyróżniającą się wśród innych. Warto upewnić się, że kupowana walizka posiada wszelkie zabezpieczenia przed otwarciem. Oraz pamiętajcie, pakujcie tyle rzeczy, ile potrzeba. Również na początku ustalcie, w co ubieracie się na podróż. Mimo wszystko lepiej wziąć wygodne ubrania niż ubrania ze sztucznych materiałów, które podczas kilkugodzinnej podróży mogą być niewygodne. Nawet jeśli jedziecie do ciepłych krajów, nie zapomnijcie o kurtce. Nie wiecie, jaka pogoda będzie, jak wrócicie do Polski, a może Was mega zaskoczyć. Przechodząc do przydatnych rzeczy, na początku przedstawiam Wam niezbędnik przedmiotów, które warto mieć blisko siebie w czasie podróży. Wachlarz zawsze przyda się, kiedy będzie Wam za gorąco, a jest malutki i poręczny. Słuchawki najlepiej douszne, chusteczki obowiązkowo, ładowarka bezprzewodowa do komórki, o ile macie taką opcję. Chusteczki nawilżające, gumka do włosów, malutka mgiełka. Pamiętajcie, że do samolotu nie da się wnieść większej ilości płynów. Warto przed podróżą zobaczyć w ofercie hotelu, czy dostajecie za darmo ręczniki. Nawet jeśli tak, radzę Wam zabrać ze sobą swoje własne. Ubrania na wakacje pakujcie według uznania, polecam je zawijać. Jeśli chodzi o stroje kąpielowe, weźcie co najmniej dwa i spakujcie je do bagażu podręcznego. Pamiętajcie, że główny bagaż może się zgubić. Jeśli chcecie, możecie wziąć ich więcej. Warto wziąć kilka małych torebek od na co dzień na miasto po eleganckie do restauracji oraz co najmniej jedną torbę plażową. Unikajcie typowo jesiennych kapeluszy. Warto zakupić letnie kapelusze. Warto zakupić kilka kremów do opalania. Uwaga! Z różnymi filtrami. Radzę na początku wyjazdu stosować trzydziestkę lub dwudziestkę, a później wraz z postępującą opalenizną używać dziesiątki lub szóstki. Oczywiście konieczne jest zabranie kremu z pentanolem, który na pewno się przyda, kiedy doznacie poparzeń słonecznych. A uwierzcie mi, przynosi on wielką ulgę. Weźcie dwie pary okularów, w razie gdyby jedna się przez przypadek gdzieś złamała. Jeśli nie jesteście dobrzy z angielskiego, koniecznie warto zakupić mini słownik, który przyda się w każdej sytuacji.
Jeśli zależy Wam na zdjęciach, to zakupcie selfie sticka. Można je już znaleźć na Allegro za nieco ponad dziesięć złotych, jednak warto dołożyć i kupić go z przyciskiem i kablem.
Because I'm doing this for the thrill of it, killing it, never not chasing a million
Natomiast jeśli chcecie robić zdjęcia bardzo dobrej jakości, zakupcie aparat. Do telefonu warto zakupić etui, nawet jeśli nie lubicie z niego korzystać. Dzięki temu macie pewność, że wasz telefon na wakacjach się nie zniszczy. Jeśli chodzi o inne urządzenia elektroniczne, to radzę Wam ich nie zabierać. Natomiast jeśli już musicie wziąć na przykład laptopa, to koniecznie zakupcie etui ochronne na niego. Mimo wszystko warto zabrać parasolkę. Lakier do paznokci, który się przyda w nagłych wypadkach. Kilka gumek do włosów, które są przydatne podczas kąpieli i opalania. To nie są wszystkie rzeczy, które są potrzebne na wakacjach, jednak postanowiłam wymienić te najbardziej przydatne. Oczywiście możecie zabrać inne rzeczy typu prostownica, lakownica, tabletki, ale róbcie to już według własnego uznania. Nie wymieniłam też tych oczywistych jak szczoteczka do zębów czy tonik do twarzy, ale myślę, że każdy to obowiązkowo ze sobą zabierze. No to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście zapraszam Was do zobaczenia innych moich filmików. No i do zobaczenia. Cześć!
I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. 'Cause I got it. Ooh, I'll never be like you.